Siema! Nic kurwa nie ma dzisiaj. Luki przyjdzie, to na niego sobie popatrzycie chociaż. Zaręczyny były trochę takie jak mój face to face w sumie. Takie kurwa zero emocji, nic się <laughs> kurwa nie dzieje, no to jak skurwysyn.
To co, może jakaś kurwa liga, nie?
Dobra, Luki będzie grał w igrzyska.
Ale kurwa, no to gramy na zmianę przecież, no. A nie da się na dwóch na hot seacie?
No czekaj, nie wiem, czy się da. A, dwa kontrolery trzeba mieć, kurwa.
Nie, no na pewno da się klawką grać, nie pierdol.
Jak to kurwa?
A nie może ci ktoś kurwa kupić taksówkarz na przykład?
<laughs> Pada?
No.
No nie wiem, czy taksówkarz mi <laughs> kupi pada.
Kurwa.
<laughs>
Kurwa.
Kurwa.
Ja pierdolę, co jest, kurwa?
Co jest? Co jest, kurwa?
Ty, jak się ostatni zryw włącza?
To nie jebie.
Kurwa, gównem zaleciało teraz, to bąka, zajebałeś bona.
Czekaj.
Ja nie waliłem bona.
No coś tu ostro pierdoli, Luki, to skietę ty podniosłeś.
No kurwa, no mi nie jebie, o co chodzi?
To ja tak skietem od początku, no.
Ty, a jak kliknąłem na zamówienie cokolwiek, <laughs> to co, mi kupi cokolwiek, kurwa, czy mam wpisać, co mi kupi? <laughs> Bo nie wiem, czy nie rozpierdoliłem czegoś.
No może to jest kategoria.
Czy to jest kategoria cokolwiek, że mi zakupił jakiegoś pranka mi zrobił. Kontroler Xbox, kabel micro USB, USB. Ogarnie to, czy nie?
Ja myślę, że nikt tego się nie podejmie.
No proszę, kurwa. Łączna cena zamówienia 16,99, kurwa, co?
Dobra, kurwa, finały. Morda teraz. Kurwy jebane. Dobra, teraz ty.
Czekaj, ja dodaję fotę.
Nie no, kto babę na boisko wpuścił, kurwa. Pyk.
Ale że to... Taki masz budżet dajesz tam?
Nie no, kurwa.
Tak, daję mu budżet 600 zł. Tego zamówienia nie można opłacić gotówką, kurwa?
No to faul był, kurwa! On się we mnie wjebał, wyjebał o mnie.
Co to kurwa jest?
To był faul?
No bo dość dużo, nie?
A co to jest DotPay?
Nie! Co jest?
Ja pierdolę, dobra, kurwa.
Co tu się dzieje?
Nie wiem, kurwa, już się wkurwiłem. Co to kurwa jest?
A, że już ci zajebali się.
No co on, kurwa, te podania tak... O, o, o!
Zawsze 200 zł kaucji.
Czemu mi zawodnik? Czemu mi... No ale... No, no!
Ja pierdolę!
Nie! Nie, kurwa, no nie mogę, kurwa.
Kurwa.
No! Nie! Jaki super strzał!
Kurwa mać, takie możliwości to są?
Ja pierdolę.
Pa! Nie, to, pa, kurwa.
Kurwa, co jest?
W prawo. No, było, kurwa, w prawo. Będzie lewo góra. Nie, lewo, lewo, dół.
Kurwa, środek. Lewo góra, proszę cię. No czy trzymam,
Kurwa, no
Przecież się nie ruszyłeś.
kurwa, no trzymam, on nie chce skakać.
I będzie...
Dobra, prawo.
Mamy kogoś?
Kurwa i mecz w pizdu, pierdol.
O kurwa, co jest? Tu się nie da uderzać, kurwa! Dobra, kurwa, szmato jebana. Bita, tu podbródka ci walę. Tu, kurwa, ciosa unikam. Tu do... Kurwa, no czemu tak jest? Dobrze, kurwę, na wątrobę szmat... Ty, poczekaj, poczekaj, pa to, pa to! Leży, kurwa, szmata jebana!
A to chyba parę rund, nie?
Co? No kurwa, dostał taki wpierdol.
Co to jest? To fajny boks?
Wstaję, wstaję, poczekaj. Trudne jest.
A jest jakiś super cios?
Czekaj, no jest, jest, ale wstał. Poczekaj, bo... Ja, dobra, misnął, kurwa, super ciosa, teraz wątroba, tutaj.
No nie rób super ciosów.
No poczekaj, kurwa, ale on misnął.
Ale czekaj, no ty na super ciosa.
Poczekaj, bo on doskonały blok zrobił. O, ej, kurwa, co jest?
O kurwa. Podnóż się.
Nie wiem jak! LR?
No kręć kurwa, no.
No kurwa, ale jak się kręci tym gównem, kurwa?
No!
Co ty pierdolisz, że się tak, kurwa, nie da się tym, kurwa, kręcić.
Nie.
O kurwa, unik zrobił, dobra.
Ale kombo!
Dobra, kurwa, poczekaj.
Wal go w pizdę.
No poczekaj, kurwa, bo nie pasuje mi tu coś.
No, super ciosa naładowywuj.
Żadne Włochy, żadna
Już, kurwa, no.
Pa, pa, pa!
Irlandia, tylko wybrzeże Kości Słoniowej u Polski.
Ja pierdolę!
Jak on wstał?
Nie wiem, kurwa, ale mam nadzieję, że już nie wstanie więcej. Dobra, znowu, kurwa, podbródkowego.
<laughs> Ale go wyjebało.
O kurwa, ty!
<laughs> Jak on salto, kurwa, robi w tył, jak go tak napierdalam.
Nie, nie wstanie, man.
Ja pierdolę, ty, ale zleciał.
Wstanie.
No jak kurwa wstanie?
Nie no, wstanie, no wstanie, no ale...
Wstanie, bo to pierwsze HP. O!
O, Dobra, dobra.
Nie no.
Kurwa, no wypuść mnie z tego narożnika, szmato jebana!
Dobrze, dociskaj, dociskaj!
Dobra, git.
Zamykaj go!
Co? A czemu ty mu kibicujesz, kurwa?
Co?
Czemu on takie kombosy zna, kurwa?
Ha, bo ten czas bomby tak zapierdala,
O, trzech.
A!
kurwa.
Są tu jakieś leki na ludy, czy nie?
O kurwa.
Ty poczekaj, poczekaj!
O kurwa, daj mi to!
Mówisz, że tak to działa?
No.
Dobra, kurwa.
Tego się nada...
Eee!
O kurwa, no się dobro.
Co ty pierdolisz, kurwa?
Wstawaj, kurwa, wstawaj. Ty jednak się da obronić.
Dobrze, Luki, dobrze.
Jednak się da to obronić, co do chuja? Poczekaj.
Jednym punktem, kurwa.
Ja pierdolę! Czemu on jest taki ogromny?
<laughs> Jak ty masz go najebać?
Jak ja mam go napierdolić? Ja pierdolę!
<laughs> O kurwa, ty, to widać, że to jakiś koksu jest.
Jakie kombo!
<laughs> Ja pierdolę.
Jak on mnie na ciosa ma, kurwa!
O, dobrze. O kurwa!
O, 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 o.
O kurwa.
Kurwa. Dobra, wal, kurwie. Zablokował. A nie.
Pałę, kurwa, robisz. Dobra, po to. Od razu obrótka w prawo. Kurwa, szmato jebana, czemu, kurwa?
Dobre, po bebechach.
O kurwa.
O kurwa. Dobra, pato.
O kurwa, bo...
Nie! Nie, kurwa, co?
Prawie.
Co ty pierdolisz?
Dawaj, no dawaj, no wstawaj, kurwa.
No dawaj, kurwa, no wstajęty jestem przecież.
Wal już teraz, no i chuj, i przejeb.
Chuj mi, przejebałem, kurwa.
No przejebałem.
Jak ja miałem na niego wygrać?
Nie da się.
Przy sobocie coś można opierdolić, kurwa.
O kurwa!
Nie, jak wygrałem?
Ty, remis, ale wygrałem.
Wygrana.
Wygrałeś dwie rundy.
Ty! Dwie rundy!
A bo dwie rundy wygrałem! Ja pierdolę!
Jak ty pierwszą rundę wygrałeś?
No normalnie, 10-9, kurwa. Jestem jakiś ultraszefem. Nie, teraz to dostanę, kurwa, takiego <laughs> pewnie karka.
Stajemy. Nie.
Kurwa, tak jak mówiłeś, blondyn bez brwi.
No to bardziej z Rosji, kurwa.
Ale ma kwadratową szczenę, kurwa, ty.
To jest giga czad.
Co to ja monitora? O kurwa, o kurwa.
No ja na OBS-ie czasem grałem, kurwa.
Kurwa.
Jo pierdolę, ty!
Co to kurwa jest?
Ale ci kurwa przeszedł. O, chłopie.
Dobrze, kurwa, szmato jebana.
Dobrze.
O.
O ku...
Jak leży?
Kurwa, z normalnego hita mi tak wykurwił?
Będzie w pizdę, no.
Chyba że nie wstanie, kurwa.
Nie no, wstanie, wstanie.
Jakbyś go jeszcze raz pierdolnął w tej rundzie? Nie no, kurwa.
I on... Kurwa.
Blokuj, kurwa!
Dobra, pato.
Nie no, w pizdę tak dostajesz.
O!
Nie, zmarnowałem, kurwa!
Wal zwykłego, wal zwykłego jeszcze. O kurwa, wal teraz, wal, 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 wal!
Nie,
Dobra, no może wygrasz teraz.
dobra, kurwa, poczekaj.
No jeszcze jedna runda.
No jeszcze jedna runda, ale... Dobra, kurwa, zablokowałem mu ciosa.
Dużo masz doskonałych bloków. A on też w sumie. O kurwa, jak ty z bomby leczysz, kurwa.
Jak to? Jak? Dojeb do drugiej siły, wtedy mu zajeb, bo już nie zdążysz trzeciej.
No to teraz
Kurwa mać.
O, teraz już kurwa.
to kręć, kurwa.
Jeszcze jeden super
Tu znowu, kurwa.
Super, super, wal supera.
cios, ostatni.
Nie mogę, kurwa.
Już, kurwa, no wal niebieskiego. No i chuj.
Koniec, kurwa, przejebaliśmy. No co, kurwa, starałem się, ja pierdolę. Kurwa! No nie, no zruchał mnie jak szmatę.
Drugą wygrałem. No.
O kurwa, ty, bez kitu. Ty, no ja tam jestem nawet po lewo. Ale popierdolona akcja.
Jest, no.
Ej, kurwa!
Chwyt za kołnierz, chwyt za rękaw.
O kurwa.
Za rękaw, kurwę.
Co to kurwa?
A, napierdalasz.
Wypierdalaj. Ty.
Kurwa, wyjebał cię. Dobra, jak podejdzie do ciebie, to chwyć go za rękaw. Dobra, zajebiście.
Nic nie widzę, kurwa, nic nie widzę.
Dobra, dobra, obronił, obronił, obronił.
Nic nie widzę, bo mi ekran zniknął, dobra.
Za kołnierz kurwę chwyć, zajebiście. I trzymaj na niebieskim, na niebieskim trzymaj.
A, na czerwone. Jak na niebieskim?
No nie, no tam musisz
A, czy na czerwonym?
Kurwa, Justin wyjebało.
trzymać.
Kurwa, chuj w dupę.
A co ty klikasz w ogóle?
No beja. Na niebieskim?
Na A, na A, na lewo, na lewo. Dobrze, kurwa!
No, trzeba na tym.
Dobrze!
Ale czerwone to jest ich chyba.
Czerwone to jest on broni, tak.
Czemu masz 0 HP?
O ty kurwo.
Dobrze, kurwa! Na niebieskie, na niebieskie. Dobrze, kurwa! O, rzuciłeś dziwką.
Dobra. Dobra, później ty grasz, kurwa, bo to łatwe jest.
Dobra.
No i chuj. O kurwa, ale cię wyjaśnił, nie? No dawaj.
Co kurwa?
Ja nie wiem, jak go bronić. Pa to kurwę! No, aż grę ścięło.
O kurwa, aż <laughs> grę ścięło, kurwa, tak zapałeś szmatę. Po!
A i tyle, dobra, trzymaj.
Ja pierdolę!
Dobra, masz.
No czemu ja? No ja przepierdolę nam.
No teraz ty, no będzie remis, no. I dawaj, atak, kurwę. Opa, jaki dużo zasięgu masz. Git. No i win.
Ale go takie kurwa to wykończenie finiszowe chujowe było. Ty, VYSOTZKY, Jeleniewska w Młocinach galerii, zapierdalaj. Bierz Ubera, kurwa, się nie zastanawiaj, człowieku. Dobra.
No jedź, kurwa, VYSOTZKY, niby, że się z nią mijasz, kurwa.
No jedź, kurwa, VYSOTZKY. Powiedz, że to ty pisałeś, że jest piękna.
No.
Nagrywaj, kurwa, od razu na YouTube'a vloga.
O, sorry.
O kurwa. No bo tu nie ma takich finisherów, tu powinni się rzucać o ściany, kurwa, albo ich wyrzucać i łamać kości, to wtedy to by było zajebiste.
No. Ale... Dawaj.
Złoto!
W kosza dawaj.
Okej.
O, kurwa.
O kurwa, w tę stronę. Może uchyl balkon trochę, bo ostro...
Nie trzeba.
Co to jest, czaro?
Czaro to nie twoja <laughs> liga NBA, ta. Czekaj, czym się podawało?
Rzut. Dawaj, no rzucaj, kurwa, no. Co ty? O kurwa.
Dobra, kurwa, widziałeś to?
Dobra, dribbling malutki. O kurwa.
Ja pierdolę!
<laughs> Jak w jakimś anime, kurwa, ty.
Widziałeś to, kurwa?
No dobra, jebać to.
Masz.
Nie no, wybierz.
Rzut jeszcze... O, bez kitu, jakiś dysk.
A jest?
Dysk, młot, coś takiego.
Zobacz, zobacz co jest.
Drakul w Młocinach? Właśnie nie wiem, co ty tu jeszcze robisz, człowieku. Twoja miłość życia, kurwa, czeka na ciebie w galerii Młociny. A wiesz, że ona podprogowo mogła ci przekazać, że tam, wiesz, nie? Chciała, żebyś zauważył. Ty kurwa, to <laughs> wygląda, jakby na motorach wszyscy mieli zapierdalać. O kurwa, on sam mi nie skręca? A skręca sam. To czemu tu kurwa powinienem skakać? Ja pierdolę, jakie to jest kurwa ciężkie!
<laughs> Co ty odpierdalasz?
Co to kurwa jest? <coughs> Przecież nie da się skoczyć tak.
O kurwa!
O kurwa, co jest?
O kurwa, drugi!
Kurwy jebane!
Drugi.
Ja pierdolę!
No daj.
Lecisz, o kurwa.
O kurwa, ty. O kurwa, nie! Ja pierdolę. Nie no kurwa. To się nie da. Co to z...
Jeszcze w błoto żeś kurwa wlazł.
A teraz, na zakręcie. <laughs> Nie da się kurwa, pierdolę.
Dobra, ja pierdolę.
Ale kurwa widziałeś?
A miałeś lepszy czas ode mnie.
No właśnie miałem lepszy czas od ciebie. O co tu chodzi? Kurwo jebana no. Ale gówno.
Ty.
Musicie kurwa dymić z nóg.
Dymim, dymim, kurwa, dymim!
Skacz! Oj chuj. No.
Czekaj.
Chyba za wcześnie.
Nie. Tak.
Tak, git.
Widzisz to, kurwa?
Rekord świata.
Rekord, kurwa, Polski. Lecimy, widzowie, klaszczemy!
Oj, zjebałeś w chuj. No.
O kurwa!
Na przykład jak idziesz do dobrej klasy restauracji, nie? W Polsce, nie? Mówię takiej dobrej klasy, nie?
No.
No kurwo, biegnij.
Jakbyś chciał kobietę wziąć, nie? No to
No.
ile musisz zapłacić tak za dwie osoby?
O kurwa.
Ja mówię dobrej klasy, nie?
Takiej dobrej w chuj, tak?
No takie ja na przykład ja jem TW, no,
Żebyś mógł sobie zamówić przystawkę, obiad, deser i coś do picia.
Ale w Polsce?
tak, i żebym nie był zawiedziony.
No to tak z 500.
Nie.
To nie jest tak drogo.
No ja.
No, z 500, ale generalnie <coughs> jest lepsza alternatywa. Bierzesz, kurwa, laskę do maka albo na kepsa, wydajesz 50 zł na dwoje i jest, kurwa,
Restauracja Magdy do wyjebania,
Słuchaj.
petarda.
musiałem 3 razy żart.
Masz, kurwa, taką okazję, a ty zamiast, kurwa, być w Młocinach, człowieku, nagrywasz
Gościu, ona w Warszawie.
Ją kurwa mucić, no!
TikToki z Jeleniewską, to ty, kurwa, robisz pałę, nie?
Bez kitu. Walisz se kurwa gruchę do tej Jeleniewskiej, a jak przychodzi co do czego, to kurwa nic nie działasz.
Nie klaska... Co to jest pozycja wybicia minus 59, kurwa?
Nie tryhardy.
No u mnie ile kosztuje? No taki obiad jak dzisiaj jadłem z deserem, no to 50 funtów, 55.
Kurwa, to wiesz, ile dałoby się tym w Polsce nawpierdalać? Masz, kurwa, żarcia na 2 tygodnie, człowieku.
No to my płacimy po 6 stów na kurwa 9, jak jemy, czy na 10?
Słuchajcie, ale ja w polskich pieniądzach nie zarabiam, nie?
O kurwa, nie chce mi się kurwa. Ja pierdolę, jak ja 2 metry wcześniej się wybiję, idę do młodego, pierdolę.
Nie no, kurwa! Ale wróć.
Czółko możemy zrobić, jak będzie japczan i holak jutro albo pojutrze.
Tak, słucham. Dobra, siema.
Bo...
<laughs> Siema, widzowie.
O kurwa, ty byłeś zmutowany?
No tak, na streamie tak, bo nie chciałem, żeby zlikować coś było.
Ja pierdolę.
Ale generalnie Aziz jest giga, giga kurwa czadem, five headem i dał telefon dla sprzedawcy z RTV i powiedział tak: co pan potrzebuje? Patrzcie to, widzowie.
No, ale nie, profeska jest zrobiony ten.
No bo oni streamują na tym.
O kurwa,
O kurwa, to jest ta?
Moim zdaniem za bardzo napinasz, bo tutaj nie ma.
Od Belmonda?
A co jest? Ale kurwa, Rysiu, ale kurwa, ty szacunek.
No to chuj, nawet nie siadło.
Nawet nie siadło.
A, nie możesz, ty, kurwa, ty strzałkami nawet nie możesz cofnąć na YouTubie.
No. Pa widzowie, kocham was! Mua!
Za Orczadzika.
Mua!